Go Buster!
Buster jest dzisiaj w domu taty. O, zobaczcie, to autobus tata. Buster wraca jutro do szkoły. Na pewno będzie super, ale najpierw trzeba się dobrze przygotować. Autobus tata ma listę rzeczy potrzebnych Busterowi w pierwszym dniu szkoły. Potrzebne są plecak, pojemnik na drugie śniadanie, czytanka, piórnik i linijka. Plecak jest. Pojemnik na drugie śniadanie jest. Pozostałe rzeczy są. Ups. Ostatni, ale równie ważny przedmiot. Ząb rekina zdobyty podczas wakacji. Buster opowie o nim przyjaciołom. Wow! Jutro pierwszy dzień szkoły, więc Buster musi się dobrze wyspać. Dobranoc, Busterze. Dzwoni budzik, czas wstawać. O nie, Buster znowu zasnął. O rety, Buster nie chce spóźnić się do szkoły. Szybko! Wszystko jest przygotowane. Co jest Busterowi potrzebne? Plecak jest. Pojemnik na drugie śniadanie jest. Piórnik i czytanka są. Ale czegoś tu brakuje. Linijka. Aha, jest tutaj. Pora ruszyć w drogę do szkoły. Chwileczkę. Buster zapomniał zęba rekina. Pospiesz się, Busterze. Ząb rekina jest. Tata i Buster muszą się pospieszyć, jeśli chcą zdążyć na czas. Dalej, Busterze. Nauczyciel zaczyna się trochę martwić. Pozostali uczniowie są już w szkole, a Buster się spóźnia. O nie. Uff, udało się. W ostatniej chwili. Co za szalony poranek.